Serdecznie witamy w Muzeum II Wojny Światowej po ponownym otwarciu wystawy głównej. Wracamy po przerwie w odświeżonym kształcie, o czym za chwilę opowiedzą profesor Rafał Wnuk, pełniący obowiązki dyrektora muzeum, dr Janusz Marszalec, zastępca dyrektora do spraw naukowych, profesor Piotr Majewski i profesor Paweł Machcewicz oraz do Państwa dyspozycji będzie też dr Jan Szkudliński, kierownik działu naukowego i szef zespołu odpowiedzialnego za zmiany na wystawie. Te zmiany, o których dzisiaj Państwu powiemy, to nie tylko remonty powierzchni wystawy, ale również zmiany merytoryczne i nowe elementy tej opowieści, którą na co dzień opowiadamy naszym zwiedzającym. Najpierw proszę o zabranie głosu profesora Rafała Wnuka, dyrektora muzeum.
Miło mi Państwa powitać w odnowionym muzeum. Szanowni Państwo, ostatnimi czasy, w ostatnich dwóch tygodniach bardzo wiele mowy w mediach o zbrodni wołyńskiej. Wielu z Was gościłem w tym muzeum w ciągu tych ostatnich paru dni z bardzo prostego powodu. Jesteśmy jedynym muzeum w Polsce, które opowiada całościowo o zbrodni wołyńskiej i jedynym muzeum w Polsce, które posiada autentyczne eksponaty pochodzące od ofiar tejże zbrodni. Jesteśmy wyjątkowi w bardzo wielu wymiarach. Opowiadamy historię Polski i opowiadaliśmy historię Polski także w jej martyrologicznym i heroicznym wymiarze. Byliśmy wielokrotnie atakowani, że nie jesteśmy muzeum polskim, że nie polską politykę historyczną prowadzimy. Oskarżano nas o to, że jesteśmy muzeum niemieckim czy też brukselskim. Jestem głęboko przekonany, że te oskarżenia były i pozostają bezzasadne. My wprowadziliśmy cały szereg zmian w ostatnich paru dniach. Wynikają one z trzech zasadniczych powodów. Pierwsze to powód merytoryczny. Chcieliśmy, aby muzeum opowiadało historię zgodną z tym, jaką ona rzeczywiście była, bo racją stanu Polski jest wiarygodna historia. Tylko polityka historyczna oparta na prawdzie ma sens. Stąd część zmian. Część zmian wynika z tego, iż chcieliśmy być i chcemy być zgodni z tym, co zwykło się nazywać rzemiosło muzealne. W końcu część zmian wynika z tego, iż nasi poprzednicy Doktor Nawrocki oraz doktor habilitowany Berendt nie mieli serca do tej wystawy i w wielu miejscach ją po prostu zaniedbali. Stąd musieliśmy wymienić kilkanaście rzutników, kilka ekspozytorów. Musieliśmy też wymienić te elementy, które się najbardziej zużywają. Jestem przekonany, że dzięki zmianom, które dokonaliśmy, te ponad 500 000 gości, które co roku odwiedza to muzeum, w tym około 40% z nich to są goście z zagranicy, zobaczą wiarygodną, wspaniale odpowiedzianą polską historię. Dziękuję.
Proszę teraz o zabranie głosu profesora Pawła Machcewicza, pomysłodawcę i współtwórcę muzeum, a obecnie przewodniczącego Rady Muzeum.
Szanowni Państwo, tworząc to muzeum, tworząc tę wystawę, my jako historycy wychodziliśmy z założenia, że wystawy historyczne muszą być oparte na faktach, na prawdzie historycznej. Jesteśmy przekonani, że to muzeum pokazuje i bohaterstwo, i martyrologię narodu polskiego i że ten naród nie potrzebuje upiększania, że jego historia była dramatyczna, heroiczna w wielu wymiarach i nie potrzebujemy tego wspomagać jakimikolwiek manipulacjami historycznymi. I w naszej ocenie to, co zostało wprowadzone przez poprzednią dyrekcję, w wielu elementach było manipulacją. Te dodatki do wystawy w wielu kwestiach zafałszowywały historię. Przykładem tego jest bardzo drażliwy obszar, stosunek Polaków do zagłady Żydów. My pokazywaliśmy już od samego początku Polaków ratujących Żydów, ale także inne postawy Polaków wydających Żydów czy Polaków zabijających Żydów. Natomiast te zmiany, które zostały wprowadzone po 2017 roku, w naszym przekonaniu były w dużej mierze manipulacjami. Przykładem takiej manipulacji był sposób pokazania, wprowadzenia na wystawę rodziny Ulmów. Sugerowano poprzez ten sposób, w jaki tę historię wprowadzono, że tak jak Ulmowie zachowywali się Polacy w swojej Rzeszy. To niestety jest nieprawda. Były różne postawy Polaków. Jeżeli chcemy pamiętać o prawdziwych bohaterach, jakim byli Ulmowie, to powinniśmy ich pokazywać w rzeczywistych wymiarach, jako tych bohaterskich ludzi, którzy składali największą ofiarę życia i byli wyjątkowi w tym sensie. Natomiast ta instalacja, która została wprowadzona przez poprzednią dyrekcję, a przez nas usunięta, podawała nieprawdziwe fakty. Sugerowała, że ogromna większość Polaków ratowała Żydów, podawała zawyżone liczby uratowanych przez Polaków Żydów, podawała nieprawdziwą informację, że tylko w okupowanej Polsce groziła kara śmierci za ratowanie Żydów. My jako naród W naszym przekonaniu nie potrzebujemy takich manipulacji. Nasza historia obroni się na gruncie prawdy. I dlatego też w tej chwili rodzina Ulmów jest obecna na wystawie, ale w sposób zgodny z prawdą historyczną i w sposób zgodny ze standardami muzealniczymi. Zamiast ujęcia propagandowego pokazujemy bezcenny eksponat, książkę należącą do Józefa Ulmy, przekazaną nam przez jego bratanka Jerzego Ulmę. I uważamy, że tak należy opowiadać o historii poprzez konkret, poprzez prawdę historyczną, a nie poprzez jakiekolwiek manipulacje. Uważam, że jesteśmy dojrzałym narodem i jako Polacy nie potrzebujemy upiększania naszej historii wbrew faktom, bo nasza historia sama się broni. Dziękuję.
Proszę teraz o wypowiedź doktora Janusza Marszalca, zastępcy dyrektora do spraw naukowych.
Dzień dobry Państwu. Ja chciałbym krótko powiedzieć o jednej z najważniejszych zmian, która dokonała się na naszej wystawie. Jesteście Państwo w tej chwili w przestrzeni poświęconej oporowi i w tej przestrzeni pojawił się nowy ekspozytor. Znajduje się on za mną, za nami właściwie. Jest poświęcony jednemu z wielkich bohaterów polskiej historii, rotmistrzowi Pileckiemu. A więc rozszerzamy, szanowni Państwo, naszą opowieść o rotmistrzu Pileckim, bo chciałbym mocno podkreślić, że jest to tylko rozszerzenie, bo wbrew temu, co się ostatnio mówiło, rotmistrz Pilecki był w muzeum i nigdy stąd nie był wyprowadzany. Przypomnę Państwu, że wcześniej prezentowaliśmy go w przestrzeni poświęconej obozom koncentracyjnym. Tam był jednym z przykładów bohaterskiej postawy oporu. Organizował opór w Auschwitz, natomiast dzisiaj prezentujemy go już bardzo kompleksowo. Ekspozytor, który został wykonany, opowiada całą jego historię i mam nadzieję, że ten spór i te napięcia, które miały miejsce w ostatnich miesiącach, tym samym zakończą się. Myślę, że wszyscy możemy być usatysfakcjonowani. Rotmistrz Pilecki jest na nowo opowiedziany w naszym muzeum. Inna zmiana, szanowni Państwo, to dokonaliśmy koniecznej korekty w związku z ustawieniem tego ekspozytora. Otóż za moimi plecami był kiedyś wielki znak cichociemnych, znak pamiątkowy z lat 50., taki, który w zasadzie miał charakter kombatancki, natomiast my przywróciliśmy, a właściwie prezentujemy od dzisiaj w gablocie tutaj z mojej prawej strony prawdziwy znak bojowy cichociemnych, a więc taki, który powstał już w czasie wojny i jest on prezentowany w ekspozytorze poświęconym Janowi Piwnikowi, Ponuremu, jednemu z cichociemnych.
Cały szereg innych zmian został dokonanych, proszę Państwa, niektóre mają charakter korekt, poprawek merytorycznych, inne mają charakter czysto stylistyczny. Ja chciałbym zwrócić uwagę na poprawki dotyczące postaci majora Henryka Dobrzańskiego, który został przedstawiony w świetle, w którym, jak sądzę, każdy historyk powinien go przedstawić, a mianowicie jako świetnego zagończyka, oficera, który porywa się z szablą na wroga i jest jednym z pierwszych polskich partyzantów. Już w 1939 roku zaczyna swoją epopeję, jak wiadomo, ale my pokazujemy go <laughs> równocześnie, proszę Państwa, jako oficera niesubordynowanego, który wbrew rozkazom dowództwa SZP, a później Związku Walki Zbrojnej prowadzi swoją działalność zbrojną, narażając tym samym ludność cywilną na straty. I o to właśnie chodzi w historii, żeby pokazywać postaci, pokazywać bohaterów w pełnym świetle i nie bać się, że legenda upadnie, bo legenda nie upadnie. Dziękuję bardzo.
Dobrze, proszę teraz o zabranie głosu profesora Majewskiego, również współtwórcę tego muzeum, tej wystawy i członka Rady Muzeum.
Dzień dobry. <clears throat> Ja chciałem Państwu powiedzieć o dwóch zmianach, być może trochę mniejszego kalibru, ale ważnych z punktu widzenia muzealniczego i historycznego. Pierwsza z nich to poprawka w części poświęconej Związkowi Radzieckiemu. Przywrócona została tam na ekspozycji radziecka gra propagandowa, unikalna, poświęcona planowi pięcioletniemu, zastępując dodany przez naszych poprzedników, no właściwie bezwartościowy historycznie destrukt pistoletu Nagant. To jest w naszym przekonaniu zmiana, która uwypukla charakter radzieckiej propagandy, złowrogi charakter radzieckiej propagandy. A kolejne zmiany, o których chciałem Państwu powiedzieć, dokonane zostały właściwie poprawki w części poświęconej zakończeniu wojny, tam gdzie się znajduje czołg T-34. Zostały przez nas zweryfikowane statystyki dotyczące ofiar wojny. One w tej chwili odzwierciedlają najnowszy stan wiedzy. Wyeliminowane zostały dość rażące błędy, które wprowadzili w tych materiałach nasi poprzednicy. A druga poprawka dotycząca już eksponatu miała miejsce w gablocie, gdzie przywrócony został przez nas polski hełm z 1939 roku, przestrzelony przez niemiecką kulę. Ten hełm w naszym zamyśle miał symbolizować i teraz znów będzie symbolizować na wystawie polski opór. Dziękuję Państwu bardzo.
Dobrze, proszę jeszcze o wypowiedź doktora Jana Szkudlińskiego, kierownika działu naukowego, szefa zespołu odpowiedzialnego za zmiany na wystawie.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, ja chciałem jedynie wyrazić w imieniu muzeum podziękowania zarówno dla członków zespołu, który te zmiany pracowicie wprowadzał, jak i dla instytucji, które wsparły nas swoją wiedzą merytoryczną i pomocą praktyczną. Były to przede wszystkim Klasztor Ojców Franciszkanów i Centrum imienia Świętego Maksymiliana Kolbego w Harmężach koło Oświęcimia. Był to Instytut Solidarności i Męstwa imienia rotmistrza Witolda Pileckiego w Warszawie. Było to Państwowe Muzeum Auschwitz-Birkenau i było to Muzeum Polaków Ratujących Żydów imienia rodziny Ulmów w Markowej. I specjalne podziękowania, profesor Machcewicz już wspomniał, ale warto by to wybrzmiało, panu Jerzemu Ulmie, który przekazał eksponat z myślą o tym, żeby właśnie w tej formie był prezentowany na naszej wystawie. Dziękuję.